Tylko zacofani ludzie twierdzą, że dzieci potrzebują matki i ojca. <laughs> Lol, co za stereotypy. Dzieci nie potrzebują stabilnych wzorców. Ważne natomiast jest, by dzieci akceptowały i celebrowały transową tożsamość swoich rodziców. Jeżeli matka bierze przez lata hormony, bo identyfikuje się jako transmężczyzna, to jest to piękne. Kiedy kobieta przechodzi masę operacji, bo jest transmężczyzną, to jest to masa szczęścia. Na przykład tutaj. Kobieta, która identyfikuje się jako niebinarny transmężczyzna, przeszła już operację amputacji piersi i jej dzieci cieszą się dla niej. O, jakie szczęśliwe dzieci! Dobra matka. Dzieci ocierają nawet blizny po piersiach swojej matki. Cóż mogłoby być piękniejszego? Kiedy więc ludzie opowiadają jakieś bzdury o ideologii gender, to są to tylko bzdury. To wcale nie są eksperymenty na dzieciach, traktowanie ich przedmiotowo albo narcystyczne zaburzenia osobowości. Bycie trans jest piękne, naturalne i zdrowe. Ja cieszę się dla każdego dziecka, które ma przywilej dorastania z matką, która identyfikuje się jako transmężczyzna. Cóż mogłoby być piękniejszego niż postęp?